Dążcie do tego, co w górze, a nie do tego, co na ziemi. Bo choć mamy się rozwijać, choć mamy się bogacić, choć mamy gdzieś tam to życie sobie ziemskie układać, to jednak najważniejszym celem jest Pan Bóg. Jeśli nasza relacja z Nim jest słaba, to tak naprawdę no to życie nie za dobrze wygląda. A ja tak sobie w ogóle myślę, że no ciężko młodemu człowiekowi, ciężko w ogóle człowiekowi w średnim wieku wytłumaczyć, że najważniejszy jest Pan Bóg i przestań gromadzić te pieniądze i przestań patrzeć na, na te ziemskie rzeczy, bo chyba nie zrozumie. Chyba do końca człowiek nie zrozumie, bez pomocy Pana Boga. Byłem wczoraj u moich kochanych chorych z posługą sakramentalną. Bardzo lubię słuchać ich, bo mają niesamowitą mądrość, takie doświadczenie życiowe. I byłem u pani, która no, zbliża się do setki, do stu lat. Właściwie tak naprawdę no, schorowana, jak to w tym wieku bywa. Troszkę w, pochodzi sobie po pokoju, pójdzie gdzieś tam do swojego ogródka. Opowiada mi bardzo często o tym ogródku. Ja słucham oczywiście z zaciekawieniem, bo to są rzeczy, które są dla mnie nowością. Nie uprawiam ogródka, nie lubię, ale słuchać lubię, zwłaszcza jak ktoś ma pasję w tym, co, co w czym głosi. I powiedziała mi tak: proszę księdza, dostałam wdowią emeryturę, czy rentę wdowią, jakiś taki dodatek. No i ja nie wiem, co z tymi pieniędzmi robić. Muszę rozdawać te pieniądze teraz. A dużo ma emeryturę i rozdaję. Mówisz, synowi rozdam, proszę księdza, bo ma niską emeryturę. A co to, proszę księdza, będzie, jak skończę sto lat i dostanę dodatek ponoć ze sześć tysięcy złotych do miesięcznej emerytury. Co ja wtedy z tymi pieniędzmi zrobię? Komu ja to będę rozdawała? Uśmiechnąłem się tak do niej oczywiście, ale no bez jakiejś dwuznaczności. Natomiast może pani rozdawać dzieciom, wnukom, rodzinie. Skoro człowiek ma te pieniądze, których, z których nie ma pożytku tak naprawdę, bo już nie ma siły na to i nie ma możliwości na korzystanie z życia, to jakże inaczej, jak tylko no właśnie rozdawać najbliższej rodzinie. Ale tak sobie właśnie myślę, że dopiero człowiek, który jest u kresu śmierci, u kresu życia, przepraszam, czyli ta śmierć jest blisko niego, to taki człowiek dopiero może dokładnie zrozumieć te słowa z Ewangelii, z czytań dzisiejszych, że to wszystko rzeczywiście jest marność, to całe ziemskie życie to do niczego jest, najważniejszy jest Pan Bóg i modlitwa, żeby się z Nim rozkochać. Jeden znanych, ze znanych rekolekcjonistów, ksiądz Piotr Pawlukiewicz, kiedyś takie fajne zdanie powiedział, być może już kiedyś tutaj cytowałem. Otóż mówi o starości, że starość to się Panu Bogu nie udała, a być może to właśnie jest tak, że w starości by chodziło o to, żebyśmy to swoje ziemskie życie w końcu znienawidzili, bo no właśnie brakuje sił, bo choroby, bo już zmarszczki, człowiek nie wygląda tak atrakcyjnie jak kiedyś, nie, to życie jest do niczego i żebyśmy się zakochali tak w stu procentach w Panu Bogu. Może właśnie ta starość ku temu służy.
I warto, myślę, że modlić się o to, żebyśmy mieli ważne, znaczy dobrze pokładane priorytety. Dobrze pokładane priorytety, Bóg na pierwszym miejscu, a cała reszta gdzieś tam na miejscach kolejnych.